Ależ temat nam się trafił. Temat, który u jednych budzi grozę, u innych budzi pierwszy głęboki oddech w życiu, o jakim właściwie cza- czasem zdążymy już zapomnieć.
Rozwód.
Rozwód. <laughs> No właśnie, słyszymy, i to dobrze, że słyszymy już ze strony naszej Sofy małe uśmiechy, bo chcemy się zmierzyć wspólnie z państwem z tym tematem. W naszym studiu fantastyczne kobiety. Witamy was bardzo pięknie.
Agnieszka Michalska, aktorka, Magdalena Kumorek, aktorka i coach oraz Olga Kozierowska, mentorka.
Agnieszka. Mhm.
Dzień dobry.
Zapytam jako mężczyzna was, drogie panie, na słowo rozwód. Jakie pierwsze przychodzi wam skojarzenie albo zdanie? Magdo, jeśli pozwolisz, zacznijmy od ciebie.
Hmm. Nie jest to łatwe, lekkie i przyjemne, ale daje szansę na nowe otwarcie w życiu.
Mhm.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Rozwód y, to taka trochę strata też części siebie.
Hmm.
Czyli rozwód, Agnieszko, kojarzy ci się ze stratą. To jest...
E, tak, to jest jakiegoś rodzaju strata.
Mhm.
Mhm.
A ja posłużę się badaniami, jako że, <laughs> że tym się po prostu zajmuję także, że takie są trzy rzeczy główne, że pierwsze to jest porażka, że rozwód to porażka, tak odbiera to większość ludzi i z tym trzeba się zmierzyć.
Mhm.
Drugie, że to zło dla dzieci, tymczasem no, dzieci cierpią z braku miłości, a nie z tego, żeby patrzeć, jak rodzice de facto cierpią. A także z tym, że już do końca, i to częściej kobiety, i to jest taki stereotyp, do końca życia już będę sama, nikt mnie nie pokocha, a on sobie zaraz ułoży życie.
Mm.
Więc to jest, no i oczywiście winą, winę, winą obarczamy tylko tę drugą stronę, tak trochę z braku
Mhm.
Mm.
refleksji.
To, o czym mówisz, to są, to są przekonania przekazywane z pokolenia na pokolenie, przekonania, które się odkładają w naszej podświadomości. My potem z tym, z tym żyjemy. A jakie miałyście wy największe lęki zaraz przed tym, jak musiałyście się z tematem rozwodu zmierzyć, Magdo?
Mm. Ja myślę, że ja bym się mogła spokojnie wkleić na tamten czas, to już ja jestem kilka lat po rozwodzie, do, dokładnie w to, co Olga powiedziała. Natomiast bardzo szybko zdałam sobie sprawę z tego, że ja mogę pozostać w, w tym kręgu, powiedzmy, ofiary, tak, tego, tej, tej, która ma gorzej, albo mogę przejść na drugą stronę mocy i skorzystać ze wspaniałego czasu, w jakim żyjemy, dostępnych różnych terapii, różnych ćwiczeń, płatnych, niepłatnych, mądrych ludzi, którzy mogą mi powiedzieć, dobra, jak wykorzystać ten moment. I też ja dzisiaj sama tak pracuję z, z kobietami, z mężczyznami, którzy przychodzą gdzieś około rozstaniowo, około rozwodowo. Zobacz zasoby, zobacz, czego cię ta relacja nauczyła, z czym wychodzisz i wykorzystaj to dla siebie.
Mówimy o nas, a pomówmy trochę o tym, co daje nam środowisko, otoczenie. Czy poczułyście jakieś wykluczenie po rozwodzie?
Znaczy, ja chcę powiedzieć, że y, y, jestem y, osobiście przeciwnikiem rozwodów. Jestem zwolennikiem długiego poznawania się. Y, z perspektywy czasu to mówię, że dobry, późniejszego ślubu, y, szczególnie sakramentu, jeżeli ktoś ma y, na to, y, na to chęć, y, to na pewno, żeby potem y, zrywać te związki, sakramenty, to to jest poważna sprawa.
Czyli późniejszego ślubu.
I tak jak powiedziałam, to jest jakaś, jakaś strata części siebie, bo to, bo jednak mamy tę pamięć, niesiemy tę pamięć w sobie, jesteśmy złożeni z pamięci, ogromnych pamięci i często to są też przyczyny, bo gdzieś ta pamięć nam się otwiera i potem czasem to są przyczyny też tych rozwodów, bo jakoś ewoluujemy i, i coś nam nie działa i nie do końca wiemy co, a wcześniej wiadomo, jesteśmy zafascynowani.
Czasem przyjmując znamiona traumy.
Ja akurat rozwiodłam się po piętnastu latach małżeństwa, I, ale muszę powiedzieć, że pięć lat trwało od momentu, kiedy powiedziałam, że nie mam siły, do momentu rozwodu. Także dużo, ale z drugiej strony cieszę się, bo dzisiaj mogę mieć taką świadomość, że naprawdę próbowałam też.
Mhm.
Więc uważam, że to jest bardzo ważne, taka zmiana, taka decyzja, bo wiem, że często one zapadają w różny sposób, więc ja uważam, że faktycznie nie powinno to następować od tak, mimo że jestem rozwodnikiem i gdzieś do tego rozwodu doprowadziłam ostatecznie, ale myślę, że też rozwód może być potrzebny czasem dla mhm. członków rodziny, e, wszystkich, że jest czasem niezbędny, niestety, mimo że faktycznie kojarzy się źle. I teraz odpowiadając na pani pytanie, tak, naj, najgorszy stereotyp, jaki jest i który ja w sobie musiałam gdzieś przełamać wewnętrznie, to było to, że mm, mężczyzna nie stanowi o mojej wartości.
Mhm.
A często ludzie e, w ten sposób e, też oceniają, prawda? Że czegoś brakuje tej kobiecie, bo nie ma koło niej mężczyzny. Więc jakby w tym sensie, ale to jest nasza praca wewnętrzna, którą musimy zrobić. I to jest też to, że ważne jest, może zakończę tylko to, co powiedziałam, że ważne jest, żeby nie rozwodzić się z samym sobą i być blisko siebie.
A to ładne bardzo.
A dlaczego, chociaż może tak wcale nie jest, ale, ale wydaje się, że, że jednak to kobieta bierze odpowiedzialność za decyzję, za dzieci. To do kobiety padają pytania, ale czy próbowaliście już wszystkiego? Ale co z dziećmi?
Właśnie. Rzeczywiście w tym, co mówi Małgosia, jest dużo prawdy, bo kiedy facet się rozwodzi, to właściwie dla jego męskiego towarzystwa no nie jest to żadne zaskoczenie. To, to bardzo często jest coś normalnego. Okej, stary, no nie wyszło ci, spoko, mm. znajdziesz kogoś nowego. Mm. Ko- kobiety jednak mierzą się z całą pulą innych problemów. I dlaczego te dwa światy, męski i kobiecy, w sytuacji rozwodu wyglądają tak różnie? Dlaczego nosimy dwa różne bagaże różnych emocji?
No, no, bo żyjemy w społeczeństwie, które jest społeczeństwem patriarchalnym, y, gdzie nawet za, nie wiem, złe zachowania dzieci też tylko obarcza się matkę, że matka cię źle wychowała, więc jakby Rzeczywiście ta, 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 to nasze społeczeństwo w dużej mierze obwinia kobietę za to, że ona czegoś nie zrobiła, czegoś nie, nie dała, właśnie nie, nie pracowała za dużo no, nad tym związkiem. No ja pamiętam też u mnie na przykład to, co ja słyszałam, to zostań dla dziecka, zostań dla dziecka, zostań dla dziecka.
Mhm.
I my wtedy rzeczywiście no, jesteśmy rozdarte, bo jednak znowu też te wartości społeczne mamy wbudowane, aby o to dziecko przede wszystkim dbać. Czyli my musimy się cofnąć, jakby zniknąć z obrazu, jak się rodzi dziecko. I to też tego nasze społeczeństwo od nas wymaga, żebyśmy na pierwszym miejscu postawiły właśnie, właśnie dzieci i rodzinę. No więc y, y, siłą rzeczy w ogóle bierzemy też na siebie to poczucie winy. I my często latami, jak ja wspieram kobiety, zresztą no, i mężczyzn, ale głównie kobiety w momentach takich dużych zmian życiowych, to one potrafią naprawdę z tą winą żyć latami.
Mm.
I to jest też taka bardzo ważna rzecz, która myślę, że tu musiała, musi paść, że rozwód też tak, to jest też taki moment um, takiej drogi do siebie znowu. Bo my w związkach często się na przykład nie znamy. No teraz na przykład napisałyśmy z Magdą Chorzewską e-booka o tych wszystkich pytaniach, które należy sobie zadać zanim. Zanim wyjdziesz za mąż, będziesz miała dzieci, będziesz miał dzieci, weźmiesz kredyt wspólny i zamieszkasz razem. Bo my się nie znamy wchodząc w związki. My na tej różowej fali tak. biegniemy i nagle budzimy się po dwóch latach, mając już dziecko nawet, mhm. ten kredyt, to mieszkanie wspólne i myślimy, tak, ja mówię, Boże, ja ciebie nie znam, ja nie wiem, co
I nagle czar pryska.
Ja bym tylko powiedziała, że, że trzeba robić update tego, bo my się też na przestrzeni lat zmieniamy.
lubisz. Tak.
Ja wchodziłam w związek małżeński mając dwadzieścia cztery lata, no to byłam dzieckiem, no powiedzmy
Rozwijamy.
Ludzie się zmieniają.
taką dokładnie, więc fajnie sobie zrobić taką randkę co pół roku i zrobić sobie update, a jak ty dzisiaj masz, a jak ty dzisiaj czujesz, nie?
Tak, tak.
Jak, czy to się w tobie zmienia, bo może, nie wiem, umówiliśmy się na coś, a ty, ciebie to uwiera, to pogadajmy o tym, jak możemy się w tym rozpulchnić. Ale jeszcze chciałam tylko powiedzieć jedną rzecz do tego, co mówiłaś a propos dzieci. No moim zdaniem to jest paradoks, yy, zostawanie w związku dla dzieci, bo te dzieci właśnie obserwują, jak wygląda relacja między kobietą a mężczyzną. I one nie mają innego wzorca, tylko tego z domu.
Takie uczą się z tego.
Jeżeli widzą, że to jest tarcie, to są ciche dni, to jest krzyk, to jest niezadowolenie, to jest wiecznie, nie wiem, zmęczona matka i wściekły ojciec, to oni chcąc, nie chcąc, będą robić kopiuj wklej za chwilę w swoim dorosłym życiu. Więc myślenie i drogie kobiety, to teraz do was. Jeżeli chcecie zostać w związku tylko po to, żeby chronić dzieci, to idźcie pogadać z jakimś coachem albo idźcie pogadać z jakimś psychologiem.
Ale to też można kierować do mężczyzn, nie? Bo ja bym tak nie chciała, tylko żebyśmy...
Ale oczywiście, że tak. No tak, ale rozmawiamy tutaj, jesteśmy, te, jakby ten temat kręci się wokół kobiet.
Tak, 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 tak.
Natomiast zastanówcie się, a co więcej, jak macie już takie dzieci, które coś potrafią powiedzieć, to pogadajcie z nimi.
Mm.
Ja gadałam z moimi dziećmi i nie raz, nie dwa dostałam Takiego strzała, że tak się wyrażę kolokwialnie, i co one widzą, i czego one chcą, i jak one tego wszystkiego doświadczają, że naprawdę te młode istoty, które z nami mieszkają w domu, są często tak mądre i tyle widzą i mogą być dla nas źródłem informacji i często wsparcia.
I rozwieść się można też polubownie i bardzo to polecam, żeby skorzystać z mediatora, pójść do psychologa i u psychologa się rozstać, bo wtedy właśnie dzieci nie będą cierpieć.
Dokładnie. Tak. Dokładnie.
Ostatnie pytanie, jak szybko y, można się podnieść po rozwodzie i nawet jeśli nam się wydaje, że to będzie gehenna, która będzie trwała latami, miesiącami, może prawda jest zgoła inna, może ten proces następuje szybciej.
To może ja tylko powiem, że to jest bardzo indywidualne, to zależy, jak długo właśnie jesteśmy, jak ta pamięć długo w nas jest, prawda?
To jest indywidualne chyba, nie?
I jak jesteśmy e, mocno e, gdzieś też w jakim momencie życia, w jakim braku, prawda?
Mm.
No bo to też ile ran jest, które, które właśnie się te, wtedy dopiero tak naprawdę też pokazują.
Ile ran.
Um, to jest na pewno trudne i też poprzez, poprzez dzieci i poprzez to, w jaki sposób podchodzimy do siebie. Ja mało znam par, które naprawdę w wysokim, e, wysokiej klasie się rozstają.
Mm.
Jednak nawet ludzie, którzy są bardzo rozwinięci gdzieś i się rozwijają, jednak zawsze któraś strona czuje tak duży żal, że jednak to jest trudne i na te dzieci to gdzieś jest przerzucane i potem jest przeciąganie liny.
Mm.
Także to jest chyba, bo ja myślę, że największym skarbem naszych związków i one są niepodważalne, są właśnie nasze dzieci, więc ja nie podważam absolutnie mojej decyzji i absolutnie jestem z niej szczęśliwa e, z tego powodu i tego właśnie, że mamy taki piękny owoc. No ale faktycznie e, ważne jest potem, jak to e, ewoluuje. Mi zajęło to trochę czasu.
Ale myślę, co jest do wypracowania, bo na przykład ja mam cudowną relację z moim byłym mężem i na przykład osiemnastkę naszego syna spędzaliśmy razem, jakby jego rodzina, moja rodzina. I ja wiem, bo ja sama jako czterdziestokilkuletnia kobieta pierwszy raz po rozwodzie moich rodziców, a propos kopiowania zachowań, <laughs> um, miałam wigilię z ojcem i z mamą. I to dla mnie, czterdziestokilkuletniego dziecka, bo zawsze będę ich dzieckiem, było przepięknym wydarzeniem i od tamtej pory spędzamy tę wigilię razem.
Super.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.